Proszę Państwa, dzień, wieczór dzisiejszy. Wieczór dzisiejszy ma trzech bohaterów, trzech autorów. Dwóch bohaterów ja siebie tutaj chcę z tego bohaterstwa wyłączyć, ale trzech autorów. Mianowicie jednym z nich jest pan, będę alfabetycznie mówił, pan Robert Lewandowski, którego bym chciał tutaj poprosić. Pan Robert Lewandowski, który prezentuje Fundację Andriollego, a także Muzeum Elwira Michała Andriollego, Muzeum w Józefowie. Ono, to, ono zostało, powstało chyba w roku ubiegłym, formalnie już zarejestrowane przez Ministerstwo Kultury i Sztuki.
Zostało zarejestrowane.
Natomiast działalność i zainteresowanie pana Roberta tematyką Andriollego jest znacznie, znacznie dłuższa. Na, i, I on jest głównym autorem pomysłu i konstrukcji, w której mieszczą się różne, różne wydarzenia na terenie Mazowsza związane z rokiem andriolowskim. Drugim bohaterem, alfabetycznie biorąc, jest w duecie, naturalnie, <laughs> jest pani,
Naturalnie. Będziemy śpiewali, proszę państwa.
pani Alina Szoplas oraz Paweł Szapiro, których bym tutaj poprosił. Paweł Szapiro to jest ten z laską, żebyście... Znaczy, on jest z laską podwójnie.
Niezła laska, nie?
Paweł, Państwo prezentują z kolei Fundację Żyd Niemalowany, Muzeum Wieczny Tułacz i w naszym przypadku dzisiejszego wieczoru są autorami, głównymi autorami wystawy, na którą Państwa zaprosiliśmy, to znaczy Meir Ezofowicz, Ezofowicz w rysunkach Andriollego.